Mogę dokończyć.
Proszę bardzo.
Tej Warszawy oczywiście, tego co tam Anglicy tak zafundowali te powstanie za 8 milionów. Otóż pewno panu jest wiadomo, że doradcą prezydenta Sikorskiego był Józef Retinger. Tak? No i został zrzucony.
No był Józef Retinger.
Właśnie. No więc został zrzucony przed powstaniem na teren kraju. Oczywiście z tymi pieniędzmi. Był wysłany przez MI6. Poza plecami polskiego rządu.
Józef Retinger rzeczywiście był agentem rządu brytyjskiego, to z całą pewnością. Prawdopodobnie też niektórzy go podejrzewają, że był agentem sowieckim. Ja nie wiem, czy to prawda, ale no. Natomiast kiedy Józef Retinger przed powstaniem został zrzucony, no to akurat on, nie wiem dlaczego, ale próbował te kręgi decyzyjne w kraju, delegaturę rządu, odmówić od organizowania powstania w Warszawie. Próbował im to wyperswadować. W związku z tym pojawił się pomysł, żeby go zastrzelić, żeby go zlikwidować. Ale inni ci powiedzieli tak, no jedyna nasza nadzieja w tej chwili to są alianci. I co, wysłannika aliantów zastrzelimy i co dalej? To <laughs> na co my będziemy liczyć wtedy? Więc Józefowi Retingerowi nic się nie stało, natomiast
Chwileczkę, mam trochę inne wieści. Został otruty talem, jednak polski wywiad się zorientował, że no, ostatnim samolotem zabrali go do Anglii umierającego, więc przeżył.
kiedy? Kiedy? Kiedy?
No, przed powstaniem.
Proszę pana, no nie wiem, naprawdę nie wiem, co państwo czytacie, że macie takie wiadomości. Józef Retinger był jednym z pomysłodawców organizowania klubu Bilderberg. Już wiele lat po wojnie, więc naprawdę <laughs> nie, bo to teraz w internecie można przeczytać różne rewelacje, nie wiem, kto tam je kolportuje. Na przykład są takie listy Żydów. Ktoś się dobrze bawi, dlatego że no jak te listy Żydów są tworzone? No bierze tak, autor tej listy, bierze nazwiska osób no, znanych publicznie i każdemu przypisuje jakieś żydowskie nazwisko. To czasami to prawda, ale w większości przypadków to nieprawda. O na przykład Frasyniuk, Władysław Frasyniuk, on jest Ukraińcem. Natomiast na tych listach figuruje jako Żyd. I jeszcze ma takie nazwisko, no jak ktoś zna język niemiecki, to by wiedział, że żaden Żyd by się tak nie nazywał, bo ma przypisane nazwisko Rottenschwanz. No ktoś z Państwa zna język niemiecki, to wie, co to znaczy. Więc niemożliwe, żeby <laughs> jakiś Żyd się tak nazywał. Owszem, Rottenschwanz, tak. No już nie będę tłumaczył, bo tu panie są, więc nie ten. Ale owszem, Żydom polskim nadawano nazwiska, bo Żydzi polscy nie mieli nazwisk, po rozbiorach Polski, po trzecim rozbiorze. Niemcy na przykład, Prusy zajęły Warszawę w wyniku trzeciego rozbioru, nie Rosja, tylko to był zabór pruski. W związku z tym był taki urzędnik króla pruskiego nazwiskiem Hoffmann. No i on nadawał tym polskim, no w Prusach to musiał być porządek, w związku z tym Żydzi musieli mieć nazwiska, i on te nazwiska Żydom nadawał. Tam nie był niewrażliwy na brzęczące argumenty, więc jak któryś Żyd tam chciał mieć ładne nazwisko, to go nazwał Goldberg, a tamtego, no ale nie Rottenschwanz, by mu król uszy poobrywał za coś takiego, za takie figle. Więc nie. Na przykład o, Korwin-Mikke też tam jest, figuruje jako Ozjasz Goldberg. Jako Ozjasz Goldberg. Ja przypadkowo wiem, skąd się to wzięło. Otóż był taki, nie wiem, czy on żyje, może jeszcze żyje, taki karykaturzysta Antoni Chodorowski. I on narysował bardzo zresztą udaną, taką dowcipną karykaturę Korwina, jako takiego handewesa, który tam kurami na straganie i tak dalej, cebulą i czosnkiem i ten, i podpisał to Ozjasz Goldberg. Korwinowi się bardzo ta karykatura podobała, oprawił ją w ramki i powiesił w gabinecie. No i mnóstwo ludzi to widziało. <laughs> Co taka jest, takie. Tutaj przynajmniej jest jakaś przyczyna, a w innych przypadkach to nie ma. Także ja bym zalecał pewną ostrożność w korzystaniu z takich źródeł niewiadomego pochodzenia, bo to oni się nie podpisują pod tym. A tam no, internet wszystko zniesie. Stanisław Lem mówił, że nie zdawał sobie sprawy, ilu jest na świecie wariatów, dopóki nie zaczął <laughs> korzystać z internetu. <laughs> To coś jest na rzeczy. Także tak, proszę bardzo.
Panie redaktorze, uwzględniając Pana doświadczenie polityczne, Jaki jest według pana najbardziej prawdopodobny scenariusz dla Polski po nadchodzących wyborach? No i z uwzględnieniem przyszłorocznych prezydenckich, za rok już będą wybory prezydenckie.
No to pan prezydent Duda już nie może kandydować, bo konstytucja przewiduje tylko dwie kadencje. Zobaczymy, kto tam będzie się pojawiał na horyzoncie. Natomiast jeśli chodzi o najbardziej prawdopodobny wynik wyborczy, to myślę, że Prawo i Sprawiedliwość uzyska najlepszy wynik wyborczy, ale prawdopodobnie niewystarczający do samodzielnego utworzenia rządu. W związku z tym Prawo i Sprawiedliwość będzie poszukiwało kolaborantów. No i myślę, że już wiem jakich. To będzie Polskie Stronnictwo Ludowe, które ma 100-procentową zdolność koalicyjną, a w patriotycznych porywach to nawet większą. W związku z tym się nadaje. To oczywiście będzie trochę kosztowało. No nie trochę, drogo będzie kosztowało. Tak jak to było za czasów Stanisława Augusta, kiedy przyjechał do Warszawy francuski teatr. No i królowi wpadła w oko jedna aktorka bardzo ładna. Wysłał jej bilecik z zapytaniem, czy może zapukać do jej serduszka. Ona odpowiedziała natychmiast: tak, najjaśniejszy panie, ale to będzie bardzo drogo kosztowało. Więc do serduszka PSL-u też można zapukać, ale to drogo kosztuje. No i tyle. I będziemy mieli rząd, że tak powiem, koalicyjny.
Ja uzupełnię to, bo tu w Ostrowie Mazowieckiej już od 10 czy więcej lat, więcej, trwa koalicja PiSu z PSL-em, także to, co pan mówi, to przybrało tutaj
Nie, no to jest, jak mówię, ma 100-procentową zdolność koalicyjną.
zdolność do... Tak. A ja mam pytanie takie, z tej samej szuflady. Czym zdobył serce, czy tam rozum pana naczelnika, pan Andrzej Duda, że desygnował go na prezydenta? Ja myślałem, że Andrzej Nowak, poważna, też Andrzej, bo to ładne imię. Czy Andrzej Nowak zostanie prezydentem, czy jakiś bardziej, no, powiedziałbym, poważny, bo może to obraża prezydenta Dudę, ale no tak sformułowałem pytanie, nie będę się tu wyginał, że bardziej poważny kandydat będzie. Czym zdobył serce pan Andrzej Duda? No i jeszcze i z tej samej.
Nie wiem, ale to może odpowiem na to pytanie. Tego nie wiem, natomiast no, być może, że jakąś okolicznością sprzyjającą temu była okoliczność, że Andrzej Duda był urzędnikiem w kancelarii prezydenta Kaczyńskiego. Być może, że to, ale nie wiem, nie wiem.
To już nie jest wystarczający powód, że ktoś jest urzędnikiem.
Proszę pana, być może, że dla naczelnika państwa to była wystarczająca rekomendacja. Być może jeszcze była inna, tak jak no, moją refleksję, może nie powiem, że zdziwienie, ale moją refleksję budzi to, że Kiedy był tworzony rząd pani Beaty Szydło, to wicepremierem i dyktatorem gospodarczym Polski w tym rządzie został Mateusz Morawiecki, który wcześniej był doradcą Donalda Tuska. Co więcej, po głębokiej rekonstrukcji rządu w 2017 roku, no to pani Szydło została spuszczona z wodą do Parlamentu Europejskiego, a pan Mateusz Morawiecki został premierem. Nie wiem, czy tutaj zaważyła na tym okoliczność, że Mateusz Morawiecki w 1989 roku był zarejestrowany jako tajny współpracownik Stasi pod dwoma pseudonimami Student i Jakub. I to jest ciekawe, dlatego że po zjednoczeniu Niemiec wszystkie aktywa Stasi zostały przejęte przez BND, Centralę Wywiadowczą Niemiecką. Otóż być może, że ta sprawa nie miała dalszego ciągu, ale być może, że miała. I ponieważ prezydent Duda w lipcu 2017 roku po 45-minutowej rozmowie telefonicznej z naszą złotą panią zawetował ustawy sądowe, po czym do dzisiejszego dnia mamy czkawkę, no to być może, że ta sama ręka, że tak powiem, zdecydowała o tym, że pan Mateusz Morawiecki zostanie premierem.
Kontynuując ten wątek, to jeszcze, przepraszam Państwa, bo ja tutaj się, nie jest to dyskusja między mną a panem, tylko zadaję pytania, które mnie członkowie ruchu kontroli wyborów tutaj też podrzucili i to jest jedno z tych pytań. Ponieważ sondaż przeprowadzony przez Do Rzeczy wśród zwolenników Prawa i Sprawiedliwości wykazuje coś takiego, że kto ma być prezydentem po Andrzeju Dudzie? Mateusz Morawiecki 21%, 9% Beata Szydło, Elżbieta Witek 5%, a aż 56% wyborców PiSu nie wie, odpowiedziało nie wie. W związku z powyższym na pewno ten elektorat, twardy elektorat, wręcz powiedziałbym betonowy, czeka na wskazanie przez naczelnika państwa, kto ma być dalej głową państwa. Tak myślę. Czy może pan wie na ten temat, kto wejdzie w łaski pana naczelnika, żeby wskazać prorokiem panem Jackowskim?
Proszę pana, jak ja bym takie rzeczy wiedział, to bym był bardzo bogaty.
Więc następne pytanie też od naszych członków chodzi o przedsiębiorczość. To znaczy mamy długi w tej chwili takie, ktoś to musi oddać kiedyś, ktoś to musi wypracować. Według mnie to już wyjścia nie ma, no ale to jest moje zdanie. Te 100 lat trzeba spłacać będzie ten dług, a tu dalej jest rozdawnictwo. Niemniej jednak pytanie dotyczy czegoś innego, znaczy tego też dotyczy, ale spróbowałbym je tak. Chodzi o stabilność prawa i stabilność państwa, bo na razie to wygląda na to, że to jest państwo z dykty.
Prawa się zmieniają, ile jest podatków i tego ja nie wiem. Myślę, że około 100. Nie ma jeszcze podatku, tak jak tam gdzieś we Włoszech, na Sycylii, że jest podatek od cienia. Od słońca już są, nie ma od cienia. Kiedy tych przedsiębiorców zgryną? Mam do czynienia z przedsiębiorcami i wielu z nich chce kończyć działalność. Zresztą w Ostrowie widać, wynajmy, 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 likwiduje się, ktoś tu powiedział, 200 tysięcy, pan właściciel hotelu powiedział, pan Zbyszek, że 250 tysięcy przedsiębiorców zamknęło swoją działalność gospodarczą. Jeżeli się uchwala, tak prawo tańczy, jest to taniec świętego Wita, zmienia się prawo, rozporządzenia, polskie łady i tak dalej, który przedsiębiorca pozwoli sobie na funkcjonowanie bez radcy prawnego, bez specjalisty od deszczu, bez specjalisty od tych podatków wszystkich, parapodatków, podatków i tak dalej, bo on nie ma czasu śledzić zmiany prawa, tym bardziej, że według mojej wiedzy 35 tysięcy stron aktów prawnych wysmażył Sejm. W tej chwili to jest podobno 300 tysięcy rozporządzeń i aktów prawnych, stron o stronach, które musi objąć ten przedsiębiorca. Samochód, który nie jest stabilny, nie pojedzie. I teraz każdy, kto się bierze za jakąś działalność gospodarczą, musi mieć zdawać sobie sprawę, że czeka go droga przez mękę. Kupa kontroli, urzędasów i tak dalej, a to kosztuje, bo każdy akt prawny wymaga egzekucji. A kto to egzekucję przeprowadza? Urzędnicy i najczęściej to są nowi urzędnicy. W ten sposób rośnie administracja samorządowa, rządowa i każda inna. Liczba urzędników przekracza już z tego, co ja pamiętam, jeszcze tygodnik Solidarność ogłosił, że za komuny było aż 45 tysięcy urzędników. W tej chwili mamy w administracji samorządowej dużo, dużo więcej, nie mówiąc już o innych. Po co są takie instytucje jak urzędy pracy, po co są starostwa, po co są...
To jest pytanie do mnie?
Nie, pytanie. Pytanie dotyczy tego, jakie jest pana na ten, jaka jest na to rada w tej chwili.
To proszę pana, tu pozwolę sobie udzielić rady cynicznej, powołując się na takiego rosyjskiego satyryka Sałtykowa-Szczedrina. Otóż on powiada tak, to znawca duszy rosyjskiej, ale tu polska dusza nie jest tak znowu odległa od rosyjskiej, zwłaszcza w takich sprawach. On powiada tak, jak się pojawia jakiś problem, to trzeba dać 3 ruble feldfeblowi i problem znika. I problem znika. Ja to nazywam pójściem na skróty. Wie pan, mówię zupełnie szczerze, no, bardzo wielu ludzi z tej drogi na skróty korzysta i proszę.